To tu Joker pracował?
No ze 2 lata. Potem Czarnecki go wypieprzył.
Stąd wie o długach?
Dowiedział się niedawno od sekretarki Czarneckiego. Przychodzili kolesie o smutnych minach i zostawiali go z jeszcze smutniejszą.
Dmuchają?
Pewnie. Zaraz jak go wyrzucili, to się koniej zakręcił, żeby coś na Czarneckiego wyhaczyć. No wiesz, jaki jest Joker.
Nie popuści.
Nie popuści.
Czarnecki pewnie też obcyka fajna chociaż?
Zajebista, naprawdę. Byłem parę razy u niego w pracy, to było na co popatrzeć. Ma cycki jak Melanie Griffiths.
Rosie Perez ma lepsze.
Niż Melanie? Czyś to oszalał?
Pewnie. Widziałeś, biali nie potrafią skakać?
Nie, kurwa, nie widziałem, w szkole byłem. Ty no pewnie, że widziałem. A widziałeś naiwniaka?
O fakt, rewelacyjna scena.
A przecież Rosie ma takie fajne, ciemne, takie, nie wiem jak to nazwać, takie skowyrne.
Jakie?
Skowyrne?
Jak można kurwa o cyckach powiedzieć, że są skowyrne? Skowyrne, co to kurwa w ogóle znaczy?
Nie wiem, to mi się powiedziało.
Skowyrne, kurwa, kozioł litości. A w ogóle cycki są nieważne. Ważny jest wyraz twarzy kobiety, kiedy je pokazuje. No i znowu kłania się naiwniak. Pamiętasz tą scenę, kiedy ona podciąga bluzkę? Mina kobiety mówi więcej o cyckach niż same cycki.
Co ty pieprzysz?
To ma rację, albo jest pewna siebie, albo nie. Albo jest seksowna, albo nie. Albo jest zadowolona ze swoich cycków, albo nie. Proste.
Popatrz, kozioł, ile razy łapiesz się oglądając jakiegoś pocieracza, że patrzysz na twarz kobiety, kiedy się rozbiera, a nie na jej ciało.
Nie oglądam pocieraczy.
Tak, Kozioł, ty w ogóle nie lubisz kobiet.
To znaczy co? Ja rozbieram kobietę, to mam patrzeć na jej twarz, tak?
Tak, kozioł, na twarz. A w ogóle to kobiet się nie rozbiera. Kobiety ubiera się we wstyd.
Poleciałeś.
Fakt, poleciałem.
To ona, dzwoni do nas panienki Melanie Griffiths.
Odpieprz się od mojej komóry. No cześć, jesteśmy. Jasne body i apaszka. Dobra, na razie. Co to kurwa jest body?
Co to jest za paszka?
A paszka to chusteczka, pieprzyć apaszka, ale co to jest body?
Płaszczyk?
Latem?
No, chyba idzie.
Body to nie jest płaszczyk.